Cześć, witajcie w pierwszym filmie na tym moim prywatnym kanale, w pierwszym filmie z tych zapowiadanych, ponieważ nie jest on tak całkiem pierwszy. Jeśli chodzi o to, co dzisiaj przygotuję, to będzie to coś bardzo prostego, ale coś, co nigdy mi nie wychodziło i tego nigdy na moim blogu nie było, a według Google Analytics mam bardzo dużo wejść na bloga po haśle LifeManagerka granola. <laughs> Nie było nigdy granoli na moim blogu, ponieważ ja zawsze ją przypalałam, ale gdzieś na jakimś blogu, przepraszam, teraz nie pamiętam już niestety na jakim, bo to było bardzo dawno temu, widziałam taką wersję granoli z patelni i postanowiłam, że spróbuję sama ją przygotować. Już ją robiłam i wiem, że to się sprawdza, więc dzisiaj też w takiej wersji to przygotuję. Plus jest taki, że przygotowuje się ją tak samo, z taką samą prędkością, że się tak wyrażam, mniej więcej tyle czasu to zajmuje, tyle samo co gdyby piekło się ją w piekarniku, bo w piekarniku też powinno się taką granolę trochę od czasu do czasu przemieszać, żeby ona się nie przypaliła. Ja albo robiłam to za rzadko, albo miałam zawsze jakąś złą temperaturę, nie wiem, ale zawsze mi się wszystko paliło. Podstawą granoli są oczywiście płatki owsiane. Ja używam zwykłych albo górskich, błyskawiczne myślę, że możemy sobie darować, bo wszystko, co jest błyskawiczne, jest mocniej przetworzone, więc mam nadzieję, że nie kupujecie takich rzeczy. Oprócz tego użyję przeróżnych bakali. Jeśli chodzi o bakalie, to tutaj mam dwa sklepy, które moim zdaniem najlepiej się sprawdzają pod tym względem. Jest to Lidl i Tesco i tak one jakby według mnie trochę się uzupełniają. Przykładowo w Lidlu mogę kupić świetne orzechy, to jest dwieście gramów orzechów brazylijskich albo nerkowca, kosztuje to bodajże dziesięć złotych, ale jest to przyzwoita cena. W Lidlu można też kupić dobre, niesiarkowane rodzynki i wiórki kokosowe również bez dodatku dwutlenku siarki. Natomiast w Tesco kupuję, w Tesco wiele rzeczy jest właśnie siarkowanych, przykładowo wiórki kokosowe, nie wiem, może ja do tej pory na takie trafiałam, ale były siarkowane. Natomiast bardzo w porządku są daktyle i taka torebka czterysta gramów kosztuje mniej niż pięć złotych i one są bardzo przyzwoite cenowo i smaczne i nie mają żadnych dodatków. Suszone daktyle bez pestek to jest cały skład. Drugim e, takim produktem, który kupuję w Tesco, jest żurawina i ona ma oczywiście cukier, ale tego jest bardzo ciężko uniknąć w takiej żurawinie, no i no wiadomo, tego cukru nie da się tak w stu procentach wyeliminować, jeżeli chce się korzystać z takich rzeczy. Jest bardzo prawdopodobne, że ja tutaj szykując te rzeczy i gadając troszeczkę popłynę z całym tym gadaniem. Na pewno trochę popłynę, ale tak jakby nie chcę się ograniczać, nie chcę znowu wyznaczać sobie norm, że ten film nie może trwać dłużej niż dziesięć minut. Nie chcę się przejmować takimi rzeczami jak to, że tam jakieś naczynia są w zlewie. Nie chcę się przejmować tym, że nie mam profesjonalnego mikrofonu, oświetlenia i wszystkiego. Na razie jest na to za wcześnie, nie chcę tego robić, tak jakby już zbyt Zbyt dużo uwagi do takich um, rzeczy przykładam przy Zdrowomanii i tutaj chcę trochę wyluzować i chcę po prostu się oswajać z kamerą i to jest dla mnie jakby w tej chwili najważniejsze. Będą niedogodności, będzie to słabe technicznie, na przykład pewnie szeleszczące torebki będą mnie zagłuszać, ale mam nadzieję, że jakoś to przeżyjecie, a jeśli nie, no to trudno. Niestety, ale coś za coś, albo jakaś autentyczność, albo profesjonalizm, nie da się za bardzo tego połączyć. W każdym razie, wszystko to, o czym powiedziałam wcześniej, czyli pestki słonecznika, orzechy brazylijskie, nerkowce, daktyle, żurawinę, płatki migdałowe i rodzynki i wiórki kokosowe wymieszałam tutaj. I za chwilę to wszystko poleję miodem, aby to się trochę skleiło, a zarazem, żeby było słodkie. I teraz tak, jeśli chodzi o miód, kto oglądał pierwszy odcinek Zdrowomanii, ten wie, że mój miód, właściwie już jego resztka, jest jakiś oszukany, ponieważ o tej porze nie mamy, nie ma możliwości, aby spotkać prawdziwy, e, dobry miód, który jest w takiej płynnej postaci. To jest niemożliwe, ponieważ pszczoły już dawno nie pracują, a miód zwykły, dobry krystalizuje. Jeżeli nie oglądaliście pierwszego odcinka Zdrowomanii, to serdecznie polecam, tam jest to wyjaśnione, a ten odcinek gdzieś tutaj podlinkuję. Ja mam taki miód, ponieważ jeszcze przed nagrywaniem dostałam go od jakiegoś, znaczy kupiłam, moja mama go kupiła, a ja dostałam od mamy, od znajomego pszczelarza. No niestety ten miód nie skrystalizował, więc to znaczy, że coś jest z nim nie do końca w porządku, ale i tak granola będzie podgrzewana. Więc taki prawdziwy, dobry miód i tak straciłby swoje właściwości, więc tutaj też Wam polecam, że jeżeli trafi Wam się taki miód niezbyt prawidłowy, że się tak wyrażę, to możecie go zużywać do takich rzeczy, gdzie, nie wiem, do wypieków, do pierników, do granoli, czy do innych takich rzeczy, gdzie miód trzeba podgrzewać. No, odkręć. I teraz polewam sobie moje płatki owsiane i te wszystkie rzeczy, tak żeby to się... Zaraz będziemy to wszystko mieszać. Przechodzimy do kolejnego punktu programu, jakim jest smażenie naszej wspaniałej granoli. Dobra, czekam aż patelnia mi się nagrzeje i teraz tak, myślę, że można spokojnie to podsmażyć na suchej. Ja jednak nie chcę ryzykować kolejnego spalenia, bo już wiele razy przez to przechodziłam i nie chcę tego zrobić kolejny raz. Dlatego użyję odrobiny oleju kokosowego. A, wiem, zapomniałam o czymś. Poczułam intensywny zapach oleju kokosowego, to przypomniało mi się, że zapomniałam o cynamonie. Tak, to jest cynamon, wolę powąchać. E, nagrzewam patelnię, która jest posmarowana olejem kokosowym i wysypuję płatki.
I teraz będę sobie to mieszać. Stać i mieszać, mogę też trochę zostawić, odejść, ale ja będę jej pilnować, bo bardzo się o nią martwię. Smażenie takiej granoli trwa około pięciu do dziesięciu minut. Nie trzeba cały czas przy niej stać, ale warto ją od czasu do czasu przemieszać. Widać będzie po kolorze, że ona jest już gotowa. Ja chyba trochę podkręcę ten gaz. Pięknie mi już to pachnie orzechami i bakaliami, które się tak podprażają. Zapach zaczyna się robić obłędny, kolor już też jest właściwy prawie, więc za chwilę będę ją wyłączać i jednocześnie kończyć ten film. I może takie krótkie podsumowanie. Jeśli chodzi o bakalie, to pamiętajcie, żeby kupować takie bez dwutlenku siarki. Ja w ogóle może powiem, dlaczego w ogóle dwutlenek siarki jest zły. On generalnie w większych ilościach jest toksyczny, natomiast wiadomo, że zjadając bakalie nie jemy takich, takich ilości, żeby można było uznać to za coś bardzo szkodliwego dla nas, ale e, dwutlenek siarki zabija niektóre witaminy, na przykład z grupy B, e, i oprócz tego mm, zmniejsza też wchłanianie niektórych składników odżywczych, takich jak kwas foliowy. Takie są przypuszczenia. E, I szczerze mówiąc, po prostu lepiej jest tego składnika unikać. Podobno Unia Europejska dąży do tego, aby całkowicie zakazać jego stosowania w żywności. Nie wiem, na ile jest to prawda, tak, taka informacja gdzieś tam mi się obiła o oczy. Więc wybieramy czyste bakalie. Ja polecam te z Lidla i z Tesco, tylko też czytajcie składy, bo nie wszystko w Lidlu jest dobre i nie wszystko w Tesco jest w porządku. Gotową granolę przesypujemy, gotową i wystudzoną granolę przesypujemy do szczelnie zamykanego słoiczka, w którym możemy ją trzymać nawet kilka tygodni, ale no nie wiem, u mnie na pewno tyle nie wytrzyma. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film, mimo że jest tak nieprofesjonalny, że jakoś zostanie mimo to ciepło przyjęty. Mam nadzieję, że kolejne moje produkcje będą ciekawsze. Zaraz biorę się za montowanie i zobaczę, ile to czasu zajmie, bo tak naprawdę zupełnie nie mam pojęcia, nie potrafię sobie tego wyobrazić, bo traciłam głos w międzyczasie i, i inne takie i nie wiem, jak to wyjdzie. Więc do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa! Mam tak jakby zbyt dużą presję takiego profesjonalizmu, odpowiednich technikaliów i odpowiedniego czasu. Przywitaj się. Przywitaj się. Kto tam jest? Tak, wiem, właśnie sobie nasypałam sierści do granoli, <laughs> ale mi to nie przeszkadza. Tak?